Siema, cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Arek Zieliński, a to jest program Dziennik Przedsiębiorcy. Witam Cię na kanale, w którym mówimy o życiu tak jak jest, bez ściemy, bez garniaków i bez coachingowej gadki. Musisz tylko chcieć. No. Dzisiaj temat, który może być dla Ciebie odkryciem, bo będzie o nawykach. Ale nie o takich w stylu pij wodę z cytryną rano, tylko takich, które mogą trzymać Cię w biedzie. I zanim się obrazisz, nie chodzi tylko o portfel. Bo bieda to nie jest tylko stan konta. To stan umysłu. A jak zmienisz głowę, to i pieniądze się znajdą. Lecimy z siedmioma najczęstszymi nawykami ludzi biednych i z kilkoma patentami, które możesz wdrożyć od zaraz. Zaczynamy. Każdy z nas zna takich ludzi, którzy jak ich zapytasz, co tam słychać, to zaczynają ci opowiadać dramat sezonu piątego. Szef to tyran, paliwo jest za drogie, pogoda jest zła, a życie bez sensu. Też tak masz? Mam nadzieję, że nie. Wiem, że tak nie masz, bo jakbyś tak miał, to byś nie był na tym kanale. To są ludzie, którzy z narzekania zrobili sobie hobby. Zamiast zapisać się na jogę albo na uczyć się grać na gitarze, to oni marudzą. I się zachowują tak, jakby to marudzenie miało im zagwarantować jakiekolwiek rezultaty. To jest trochę tak, jakby próba upieczenia ciasta przez opowiadanie o przepisie, ale bez składników i bez piekarnika. I uwaga, narzekanie daje krótkoterminowe uczucie, że coś się robi. Tylko że w praktyce nie robi się nic. A jak nic nie robisz, to nic się nie zmienia. I tu nie pomoże ci nawet astrolog z TikToka. Bogaci mentalnie to ci, którzy zamiast, narzek- zamiast narzekać, szukają rozwiązań. I nie zawsze jest łatwo, ale zawsze jest skutecznie.
Druga rzecz to jest życie na pokaz. No i tutaj klasyk, nie? Widzisz gościa, który zarabia minimalną krajową, ale na ręce Rolex, a na Instagramie Dubaj, Malediwy, sushi i Lamborghini z wypożyczalni. A potem gość wraca do domu i wpierdziela zupkę chińską, którą miesza kluczykiem z, od auta, które właśnie zapierdzielił mu komornik. To jest brak oszczędzania i życie na pokaz. Taki, jakby to nazwać, nazwałbym to makijaż na biedę. Bo zapamiętaj, ty i ja sobie też to pamiętam zawsze, pieniądze lubią ciszę. Prawdziwe bogactwo to nie jest nowy telefon, tylko nowy sposób myślenia. Chcesz luksusu? Ja nie zabraniam. Zacznij inwestować w siebie. Nie w drogie ciuchy, tylko w sprawdzone umiejętności. One cię dopiero wyniosą wyżej niż najdroższe Jordany. No i trzecia sprawa to jest oczywiście zrzucanie winy, nie? To nie ja, to oni. Klasyczka. Nie mam pracy, bo rząd. Nie mam dziewczyny, bo kobiety teraz to tylko patrzą na kasę. Nie mam szczęścia, bo wszechświat mnie nie lubi. I to jest tak, jak granie w FIFA z wyjętym padem i krzyczenie, że przeciwnik oszukuje. Bo ludzie biedni mentalnie mają jedną supermoc. Tak, mają. Potrafią znaleźć winnego w każdej sytuacji. Byle nie siebie. Ale jeśli oddajesz odpowiedzialność innym, to oddajesz im też kontrolę. I wtedy leżysz i płaczesz, leżysz i płaczesz w pozycji zombie z Netflixa. Chcesz zmian? Przejmij stery, bo odpowiedzialność równa się bezpieczeństwo. Masz wpływ, a jak masz wpływ, to możesz działać. Po czwarte, to jest myślenie krótkoterminowe. To jest jeden z najczęstszych grzechów biedy. Życie z dnia na dzień. Bez planu, bez budżetu i bez celu. W piątek hajcowanie, w sobotę pizza, w niedzielę wino, a w poniedziałek minus na koncie.
To właśnie przez takie podejście ludzie nie są w stanie oszczędzać. Nie mają zdrowia psychicznego ani perspektywy. Myślenie krótkoterminowe to jest jak wrzucenie w G P S byle gdzie i dziwienie się, że trafiasz na ścianę. No, pisz sobie w G P S byle gdzie i wjedź w ścianę. No tak chcesz myśleć? Chyba nie. Chcesz rezultatów? Myśl dalej niż do końca tygodnia. Zrób sobie plan. Zacznij drobno. Nie musisz znać się na inwest-, na inwestycjach. Nie. Wystarczy, że przestaniesz kupować energetyki jak Pokemony. Po piąte, toksyczne towarzystwo. Miałem kiedyś kumpla, który zawsze mówił, nic się nie da. Nic się nie da zrobić więcej, nic się nie da oszczędzić, nie da się wyjechać. Po trzech miesiącach znajomości, zgadnij co? Sam zacząłem mówić, chyba się nie da. Otaczanie się marudami i leniwcami jest jak, jest jak jedzenie fast foodów. Niby smaczne, ale na dłuższą metę rozwala ci to zdrowie. I psychiczne, i fizyczne. Jeśli chcesz zmian, poszukaj nowych ludzi. Tacy, którzy cię motywują, inspirują, którzy mają miłość do działania, a nie tylko do memów z kotami. Numer sześć to jest wiem już wszystko. Hmm. Ludzie biedni często traktują wiedzę jak sezonowy trend. Skończyłem szkołę, to wystarczy. No to nie wystarczy. Świat zmienia się co tydzień, a ty dalej w dwa tysiące dziewiątym. No, wiedza jest jak mięśnie. Jak nie ćwiczysz, to zanika. I nie mówię tutaj o doktoracie z fizyki. Chodzi o to, żeby być ciekawym. Czytać, oglądać coś wartościowego, testować, zadawać pytania. Dziś wszystko jest na wyciągnięcie ręki, a YouTube to jest darmowy uniwersytet dwudziestego pierwszego wieku. To naprawdę może być odkrycie, które zmieni Twoją ścieżkę. No i na koniec jeszcze wspomnę o prokrastynacji.
Zacznę od jutra, od poniedziałku, od nowego miesiąca, a tak naprawdę nigdy nie zacznę. To jutro ma więcej obietnic niż reklama pasty do zębów. Prokrastynacja to jest taki miękki wróg. Nie krzyczy, nie atakuje, tylko szepcze, nie? Masz czas, spokojnie, wyluzuj, obejrzyj jeszcze trzy odcinki. Tylko że czas leci. I to, co miało być zrobione w marcu, robisz w grudniu. Albo w ogóle nie robisz tego. Najczęściej. Działanie równa się rezultaty. Pamiętaj, wszystko, co robisz, się liczy. Wszystko, co robisz, się liczy. Nie musisz robić rewolucji. Zrób pierwszy krok. Nie musisz od razu biec. Wystarczy, że przestaniesz siedzieć na tyłku. Okej, to teraz czas na refleksję. Który z tych nawyków Cię dotyczy? Bo jeśli choć jeden, to spokojnie. To znaczy, że masz szansę coś zmienić. Zacznij od jednego kroku, od jednej zmiany, od sprawdzonego nawyku. Bo jeśli chcesz lepszego życia, no to musisz myśleć i działać jak ktoś, kto zasługuje na lepsze życie. Nie wszystko będzie łatwe. Nikt ci nie da gwarancji. Nie pójdzie ci jak z płatka. Ale jedno mogę ci zagwarantować. Nic się nie zmieni, jeśli ty nie zaczniesz. Zacznij dziś. Dla siebie. Dla zdrowia. Dla miłości. Dla przyszłości, która nie musi być biedna. Dobra, nieważne. A raczej bardzo ważne. Kończę już na dzisiaj. Zostaw suba, łapkę i napisz w komentarzu takie coś. Nie jestem biedny, tylko się rozkręcam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Do boju.